Bitwa pod Pyzdrami była jedną z niewielu zwycięskich przegranego powstania styczniowego. W niedzielę obchodzono 150. rocznicę pyzdrskiej wiktorii. Z założenia miało to być święto radosne, z tego powodu zaproszono do Pyzdr orkiestrę reprezentacyjną wojsk lotniczych, która zagrała koncert dla mieszkańców. Odtworzono również triumfalne wkroczenie powstańców na pyzdrski rynek. W roli głównej wystąpiła grupa rekonstrukcyjna tworząca się przy Pyzdrskim Muzeum. Na rynku gości i mieszkańców przywitał burmistrz Pyzdr Krzysztof Strużyński. Przemawiał również Michał Czerniak, dyrektor miejscowego muzeum.
Akurat Pyzdry stanowiły dla oddziałów powstańczych to ważne miejsce, ten przyczółek, gdzie można było tu się przygotować i to dało ten efekt, jaką była ta bitwa zwycięska 29 kwietnia. Uważam, że ta bitwa warta jest przypomnienia i o tym, żebyśmy się cieszyli, żebyśmy z tego święta mimo wszystko z tej klęski powstania i tej często czasami bezsensownej śmierci, jak niektórzy zauważają historycy, mimo wszystko zrobić element radości.
Druga część uroczystości odbyła się pod mogiłą poległych powstańców na cmentarzu parafialnym. Delegacje złożyły kwiaty. Potem odprawiona została msza święta, na którą przybyły setki pyzdrzan.
Miejsce śmierci. Nic bardziej błędnego.